Tak jak wiosenny bez. Gdzie ty idziesz już? Gdzie ty idziesz? To jeszcze nie dla ciebie, chodź tu! Zaraz będziesz testować. Hejka kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julia Żugaj, a dzisiaj będziemy testować tanie i drogie rzeczy dla psiaczków. Mamy tutaj rzeczy z różnej kategorii, mamy posłania, ubranki, zabaweczki, wąchacze, zabaweczki dla inteligentniejszych psów, perfumy, lokalizatory i sprawdzimy, czy warto inwestować w lepsze rzeczy dla piesków, droższe rzeczy dla piesków, czy jednak te tanie wersje są wystarczające. Dzisiaj będzie ze mną gość. Dym, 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 dym.
Cześć! To ja oraz operator.
<laughs> Cześć.
Dobra, myślę, że zaczniemy sobie od perfum, dlatego że w sumie ich będziemy sprawdzać trwałość. Więc jeden perfumik przeznaczymy dla Lilusi, drugi dla Bajki i ocenimy teraz zapach, a na sam koniec odcinka zobaczymy, który piesek jeszcze pachnie. O!
Nie graliście w Cute Jump? To trochę cringe'owe. Radzę wam w tym momencie wziąć swój telefon na Androidy lub iPhony sobie pobrać grę, ponieważ niedługo będzie ogromna aktualizacja, a nie chcecie chyba tego przegapić i nie mieć na to monet.
Co ty zdradzasz moje tajemnice tutaj marketingowo-produktowe?
To są nasze tajemnice. To jest moja też tajemnica.
No dobrze.
Więc raczej się szykujcie. Tyle wam powiem i nic więcej wam nie zdradzamy.
No dobrze. Szykujcie się, bo wychodzi wielki, nowy, odświeżony, słodki skok.
Słodki skok.
Które według ciebie, bo ja wiem, są tańsze, a które droższe?
Ja to widać na pierwszy rzut oka, które są. Widać?
Proszę zwrócić uwagę, że tu pisze Luxury Parfum. Tak, i tak się wyjmuje. I tutaj jest parfum. Ale jak ten już pachnie od razu, jak się go wyjęło.
Już?
Tak.
Okej. <laughs> Okej. Okay. Ten ma taki sam napis jak na pudełku.
<laughs> No, mówiłam ci, że jest Luxury Parfum.
Nie dało się, nie dało się tego ukryć. No dobra, ten wygląda, butelka wygląda lepiej. Okej, tak się to otwiera. Pachnie jak typowe damskie perfumy. Drugie daj. Dobra, drugie. Czy drugie też pachnie jak typowa babcia w autobusie? Nie, drugie pachnie jak typowe krzaki.
<laughs> To, to pieskowo fajnie.
I to mi się bardziej, to mi się bardziej podoba.
Czekaj, bo ja... Ej, ten jest mega ładny zapach.
To mi się bardziej podoba, no. No dobra, to rozumiem, że ten jest tańszy, tak?
Tak, Luxury Parfum jest tańsze, a droższe jest Kikinci Special One.
Mhm.
Ale tego ja nie czuję.
Czuć, czuć. Taki typowy babcia z autobusu.
A ten jest w ogóle taki bardzo ludzki, ten.
No ludzki, babcia z autobusu.
Bo ten jaśminowy, tańszy,
Ile mogą kosztować perfumy dla psów? Trzy dychy, mi się wydaje.
dwadzieścia trzy złote.
Blisko byłem.
Drogie perfumy.
sto pięćdziesiąt.
dwieście trzydzieści.
Mhm, no dobrze, to poleciałaś na grubo, <laughs> widzę.
<laughs> Czyli różnica jest dwieście złotych między jednymi a drugimi. Piesulki. Która woli które?
No to chyba tak nie działa.
Jaśmina Nowak, tak zwana.
Nie bój się, to tylko perfum.
No dobra, już, ile go tam będziesz psikać?
No żeby, wiesz, cały dzień tutaj był pachnący pies. A ty już miała takie. Like it?
No tak średnio mi się to podoba. Dobra, wystarczy.
Nie, teraz lecimy na resztę odcinka i na końcu ocenimy trwałość.
Wadziu. Dobrze.
Maty wąchnicze.
Ty trochę skiepściłaś sprawę w mojej opinii, bo kupiłaś po prostu mniejszą i większą powierzchnię. To czym one się mogą różnić?
Nie no, zobacz! Ten tutaj ma taki miękki tył, ten ma twardy tył, ten jest w kształcie serduszka, widzisz?
Wow, wow. No i co z tego? To jest dokładnie to samo, tylko że w innym kształcie.
A ten jest jakiś taki o, i ten jest mniejszy, ale ma fancy metkę.
Ale zaraz, to ten jest droższy? Nie. Nie wiadomo.
No właśnie, musisz zgadnąć.
No to nie, to ten jest tańszy w mojej opinii.
Ten mały jest tańszy.
Tak, mały jest tańszy. Jest tak?
Tak. Mata tania. trzydzieści jeden.
Okej.
Tanio. Jak na taką małą matkę to tanio.
Tanio. Ale tak właśnie mała trochę mata, to nie wiem, czy ona spełnia swoje zdanie, jak jest taka mała. Łatwo się w niej szuka, trąca nosem.
Za chwilę to przetestujemy, ale ile kosztuje duża?
No sto, nie więcej niż sto.
sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt za to dałaś?
No i widzisz? A tutaj
To trzeba było kupić cztery takie i je związać.
ta kosztuje sto siedemdziesiąt, jest fancy serduszkiem, miękkie, a to ma twarde, ale jest małe i kosztuje tylko trzy dychy.
No ale właśnie, czy twarde to dobrze, czy źle? Chyba źle. Twarde to chyba gorzej. Nie wiemy.
Przetestujmy to! Bajku z gnoju, to nie jest zabawka! Proszę, takie i takie. One już szukają.
O fu, strasznie śmierdzą.
Mamy takie smaki, smaki sushi. Kupiłam je, bo wyglądały mega fancy, ale są tak śmierdzące. Zobaczymy, z której też psiaki będą chętniej korzystały. Bo w sumie jak będą chętnie korzystały, to może też łatwiej się z takiej matki wtedy zdobywa takiego smaka. Proszę psiaczki, tutaj są. Bajcia!
No ta coś znalazła. O, ta też.
To też. Ale widzisz, chętniej idą do tej z serduszkiem.
No dlatego, że Lila tu jest i pokazała jej, co ma robić. Znalazła? Chyba tak.
Znalazła, no.
No dobra, nie, to nie ma zupełnie żadnej różnicy.
Ale z tamtej faktycznie dużo łatwiej wyciąga z tej tańszej. Przez to, że one nie są tak gęsto, to musi troszkę noskiem w tej poszperać.
Właśnie ty.
Łatwo.
Czy pamiętasz, ile kosztowała ta mata, co ją robiłaś pod ten odcinek, ta ogromna?
Albo sto, albo tysiąc. <laughs> Ale jeśli chodzi o tematy, to myślę, że warto zainwestować w coś pośredniego.
No jakby ona była w takich samych rozmiarów, ale po prostu kwadratowa, to prawdopodobnie kosztowałaby dwa razy mniej.
Tak.
Tak mi się wydaje.
I nie była z jakiegoś fancy, drogiego sklepu handmade bio.
No tak, no jest sensownie jest kupować w takim rozmiarze, to takim w normalnych kształtach.
Tak, ja bym coś pośredniego między jedną a drugą znalazła. Ubranka dla piesków. Ja mam taki ortalionowy. Ale ubrałeś sobie to, rozumiem?
Mhm.
Super.
Kubrak typu granatowego.
Boże, jak ty nic nie potrafisz prezentować. Taki o, z tyłu ma dziurkę na smyczkę.
I ma z jakiejś przyczyny na plecach również kieszeń.
Ma kieszeń pieskową. I drugi mamy taki kubraczek, taki ortalionowy, przeciwdeszczowy, który ma ściągacze.
Lila przyszła, zainteresowała się.
Którego chcesz tego? To dawaj.
No teraz o, wspaniale.
Ha? <laughs> Jak ty wyglądasz w takim kapturku?
Nie to...
Ona w ogóle zesztywniała. Jest teraz sztywnym kamieniem. Trochę gównianie, że jest na rzep, bo się odpina.
No dobra, Lila wygląda, jakby była niesamowicie zadowolona z tego, że to nosi. Czas ubrać też Bajkusa. No dobrze. Nie jest to najlepsze, ani najgorsze, co w życiu widziałem.
Ten kaptur jest mega słodki, zobaczcie.
Nie, Lila nienawidzi życia.
Zrób jej zdjęcie w tym, ale koniecznie z flashem.
Uwaga. Proszę.
Świeci się. Zobaczcie to.
Trzeba zakładać go w tą kurtkę i wypuszczać frywolnie na dwór, żeby sobie biegał. Jak Donald, którego kiedyś znaleźliśmy. No to ja stwierdzam z góry, że na pewno to kosztowało więcej. W oczywisty sposób wygląda jak coś, co jest droższe, zwłaszcza że ma ten taki materiał, który był modny.
Jest lepiej zrobiony. Tu się...
Jakbym był psem, to zdecydowanie bardziej denerwowałby mnie ten niż tamten, więc uznaję, że ten na pewno jest droższy.
Ubranko tanie.
Sześć dych.
dwadzieścia sześć złotych.
O, mega tanio. Ja myślałem, że te ubranka zawsze kosztowały tak koło setki. No to to gdzieś ze sto czterdzieści.
Ubranko drogie. dwieście trzydzieści.
Dobrze wydane dwieście trzydzieści złotych.
Ja bym w to ubierała piesulinka. A jak już mówiłeś o wypuszczaniu frywolnie pieska, to przejdźmy do następnej kategorii.
Którą jest?
Lokalizator. Chiński lokalizator i jakiś taki z Allegro.
A wiecie, do czego służy lokalizator? Jak ucieknie wam więzień z więzienia w Breakout, to możecie dokładnie znać jego pozycję, więc zagrajcie w Breakout, bo wtedy będziecie wiedzieć, do czego służy lokalizator, prawda?
Na przykład ten wygląda trochę fancy, mimo tego, że też jest tani.
Kryształ! Mroczny kryształ!
Więc może ten chiński od razu sobie odpuścimy i przetestujemy ten tani.
Trzeba zeskanować, rozumiem, Q R kod, który tutaj jest i pobrać jakąś aplikację.
Probably yes.
O, kostka do gitary, miło z ich strony.
Ty się zajmujesz tym.
No nie, ja czemu to jest najgorsze zadanie zawsze?
PetGram. Lokalizator PetGram, który wygląda mega fancy, wygląda jak w ogóle smartwatch. Prezentuje się w taki oto sposób. I do niego trzeba również pobrać aplikację, co właśnie uczynię.
Spróbowałem zeskanować Q R kod, który tutaj ledwo jest widoczny. Zeskanowało to jakiś bliżej nieokreślony numer, który zupełnie nic nie znaczy i nic do niczego nie prowadzi, więc obawiam się, że nic <laughs> nie zrobimy niestety.
No widzi...
Kolia prawdziwego samca beta.
Nie, ty jesteś teraz już zaklepany. Widzisz, Adam się oświadczył, a ty masz lokalizator. Dobrze, chcesz ze mną przejść przez ten przemiły proces petgramowski? Dodaj profil. Pies. Żaba? Owad?
Jak na pająka przyczepić taki lokalizator? Co jest? No tak.
No dobrze, my mamy akurat żabę. Imię zwierzaczka Bajka. Data urodzenia Bajusi.
To był maj jakoś...
To był maj. dwadzieścia jeden. Dziewczynka. Możemy dać opis profilu. Cześć psiaki. Miło was poznać.
Tak naprawdę nie jestem żabą.
Mamy to. Czy posiadasz lokalizator PetGram? Tak.
On nawet gada, ktoś by się spodziewał.
PetGram.
Czyli można mówić do psa na odległość? Ciekawe.
Dodaj swoje pierwsze zdjęcie. Chodź, Majkula. Trzy, dwa, jeden, fota. Tadam! Oto nasze pierwsze zdjęcie. Użyj zdjęcia.
Jestem Majkus.
Mówiłam, że nie jestem żabą.
No dobra.
Dodaj. <gasps> Tu jest normalnie tablica jak na Instagramie, zobacz. Czy mogę zobaczyć inne pieski? Szukaj. Nowe zdjęcia. <gasps> Warto oszczędzać petcoiny. W tej aplikacji mamy walutę, petcoiny, które możemy zbierać. Z tego co wiem, to można je wymienić na przykład właśnie na subskrypcję, żeby nam lokalizator działał, albo można wymienić na karmę dla schroniska. Więc chodząc na spacery zdobywamy petcoiny, wyzwania, mamy monitor aktywności, historię spacerów, jakby to nie jest sam lokalizator, moi drodzy, to jest cała historia psa tutaj. Pies miesiąca? Co oni mają tutaj takie piękne zdjęcia, zobacz na tego buldozaura. Zakładamy lokalizator na któregoś piesunia. Ty gdzieś z pieskiem pójdziesz i ja będę musiała was za pomocą petgrama odnaleźć. W bezpiecznych warunkach symulujemy ucieczkę któregoś z piesków.
Nie symulujemy, ja naprawdę uciekam z tym psem.
Lokalizator włożyliśmy w taki petgramowy kejsik. Tak wyglądają szelki. Gotowa na spacer? Maciek uciekł z bajką, za chwilę będziemy go szukać, jednak musimy dać mu trochę czasu, więc przetestujemy sobie posłanka. Mamy posłanko tańsze, które kosztowało dwadzieścia sześć złotych i mamy posłanko droższe, które, uwaga, kosztowało trzysta pięćdziesiąt złotych i to dodatkowo było na przecenie z czterystu dwudziestu. Naprawdę drogie i ocenimy sobie teraz, jak one w ogóle wyglądają. Posłanko tanie to jest takie typowe fluffy posłanko, które już jak widać Lilusi się podoba. Miękko pod dupką. A drugie jest takie dwuczęściowe i nie ukrywam, że ono mi się dużo e, bardziej podoba. Jest takie, wiecie, fancy. Jedynie co to jest dwuczęściowe, więc nie wiem, jak do końca ma to działać. Czy pieskowi nie będzie to przeszkadzać, chociaż może nie. A tego chcesz spróbować? Tu. Które lepsze, Lilusiu, teraz? Zdejmiemy ci szeleczki i Lilusia pójdzie spać, prawda? Które wolisz? Tutaj czy tutaj? Jeden kładę tu, a drugi kładę tu. Wybierasz teraz. A jednak jesteś fancy pieskiem. Czy to już była twoja ostateczna decyzja? A więc Lilusia wydaje się bardzo niezdecydowana, więc może pójdziemy na spacer, odnajdziemy bajkę, ona troszkę się zmęczy, wrócimy i wtedy zdecyduje, na którym się położy. Moi drodzy, pokazuje mi, że Maciek, a raczej nasza żabka, jest obok jakiegoś miejsca. Nie pokażę wam dokładnie, co to za miejsce, bo ono jest ogólnie w okolicy naszego mieszkania, więc żeby nikomu nie podpowiadać i pamiętajcie, nie przychodźcie proszę pod mój dom, błagam. Ja się będę kierować wskazówkami z nawigacji, ale wam dokładnie niestety tego nie pokażę. Więc kierujemy się pod tą szkołę. Powinniśmy iść prosto i później skręcić odrobinę w prawo. Idzie z nami Lilusia na spacer. Chodź, pomóż szukać, a nie. No, dobry pies. Chodź.
Generalnie jesteśmy już mega blisko Maćka, ale jesteśmy giga daleko od naszego domu. On bardzo daleko poszedł i powiem wam, że zrobiliśmy sobie taki dosyć duży spacer i mam nadzieję, że tutaj gdzieś w tej okolicy już będzie. <laughs> Zobacz tam. Spotkanie sióstr! Spotkanie sióstr! A, jednak do pani. Hej, rzeczywiście, działa, no, bardzo fajnie.
Czyli działa. I, a jak precyzyjnie wskazywał moją tą?
W sensie ja się zorientowałam po lokalizacji, że jesteś obok szkoły. Widzę, że nie pokazuje lokalizacji jakby mojego telefonu. Więc jakbym była w jakimś obcym mieście, gdzie nie wiedziałabym, jak działają ulice i dokładnie w którą trzeba skręcić.
Aha, w ten sposób, że nie wiesz, gdzie jesteś ty dokładnie, aha.
Tak, nie mam odniesienia jakby, jak szłam już, wiesz, tutaj ulicą, no to wiedziałam, że jesteś na tej ulicy, ale nie wiedziałam, jak daleko jestem od ciebie. Czy mam jeszcze iść daleko, czy tak sto metrów, czy tak pięć metrów, nie?
Okej, rozumiem.
No to daleko czy nie?
Jakby mi piesek uciekł, to no giga pomocne jest to jednak, więc PETGRAM zdał swój test. Lilusia, czy ty wybrałaś to posłanie? Wróciliśmy ze spaceru i Lilusia zachowuje się w ten oto sposób. A to oznacza, że układa się już do spania, układa sobie poduszeczkę, żeby było jej wygodnie, więc mamy już ostateczne potwierdzenie. Droższy jednak wygrywa, mimo tego, że był giga drogi. Mamy jeszcze dwie zabawki edukacyjne. Jedna tańsza kosztowała trzydzieści złotych, druga droższa kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, więc duża różnica. Odpakujemy je sobie, przetestujemy, zobaczymy, jak działają. Zaczniemy sobie może od tej tańszej. Ona polega tylko i wyłącznie na wyciąganiu tego. A nie, jeszcze się chyba kręci. Okej, ale czemu to się kręci? Nie wiem, szczerze mówiąc strasznie, <laughs> strasznie dziwna. No bo zobaczcie, teraz ta zabawka ma pasujące kwadraty, a teraz ma tylko jakieś trójkąty. I znowu pasujące kwadraty, i trójkąty, i kwadraty.
Jak Dawid Podsiadło.
<laughs> Jak to mi tu podsiadło. Dziwna ta tania zabaweczka, zobaczmy tą droższą. Droższa od razu już prezentuje się lepiej. Z tyłu ma jakiś taki rysunek, więc zobaczmy, o co w niej chodzi. Wyciągam. Okej, ta jest chyba na baterię? Ta zdecydowanie nie jest na baterię. Mamy do tego też instrukcję, ale kto by się tam słuchał instrukcji? Tutaj mamy jakieś trzy rysunki na słuch i bez słuchu i pies. Teraz uwaga. Halo. O co z tym chodzi? Nic nie rozumiem, a jestem człowiekiem.
Może zrozumiałabyś dzięki temu.
Jakbym była psem.
Przerosło mnie to. Dobrze. To by się tam słuchało instrukcji. Wszystko już wiemy i powiem wam, że to jest straszne. Obejrzeliśmy filmik na YouTubie, który pokazuje dwie rzeczy, które ta zabawka robi. Jedna to jest gra w polowanie i do tego potrzebujecie co najmniej trzech, czterech, pięciu takich urządzeń, z czego każde kosztuje dokładnie te ile? sto pięćdziesiąt złotych. Musicie kupić takie trzy i wtedy możecie je rozstawić i wasz piesek podbiega, klika, to się obraca i wysypują się smaki. Dodatkowo jest jeszcze druga funkcja. Jeśli wasz piesek zostaje sam w domu na kilka godzin, to możecie ustawić tą zabawkę w taki sposób, że ona na przykład co godzinę uwalnia to niebieskie światło i wtedy to jest sygnał dla pieska, że może podejść, kliknąć i dostać smaczka. I to jest tyle. Jestem zażenowana. Włącza się, trzeba przytrzymać dwie sekundy i teraz się przez dziesięć sekund musi ładować. Nie wiadomo po co. Strasznie do dupy ta zabawka, nawet nie zamierzam męczyć moich e, psów po prostu nauką tego, bo i tak im się to nigdy nie przyda. Przetestujmy tą zabaweczkę. Chociaż ta, ta, ta też jest tak bez sensu. Wydaje mi się, że najlepsze są te takie, chyba Trixie się nazywa ta firma. Kiedyś u Moniki na odcinku, jak rywalizowała Chrupka z bajką, to były właśnie takie zabawki do trenowania inteligencji piesunia i one dużo, dużo lepiej się sprawdzały niż wszystkie te. Także spróbujmy. Zobaczcie, co tu jest. Już coś się udaje. Kmincie, kmincie, jak to zrobić. Oho, Lilusia dorwała drugiego smaka. Został teraz ostatni, ten najmocniej, który sobie same tam wrzuciły. Podsumowując, w tej kategorii dużo lepiej sprawdziła się tańsza zabawka. Jest ona przynajmniej użyteczna i przynajmniej pieski teraz mają co robić i się tutaj bawią. Z tej drugiej na pewno by nie skorzystały, bo po pierwsze bardzo ciężko się ją klika, po drugie ja naprawdę jestem człowiekiem i nie wiem, jak ją mam skalibrować i ustawić. Totalnie nie polecam tej drugiej zabawki. I przechodzimy już do ostatniej kategorii. Dobrze, moi drodzy, na koniec zostawiłam sobie pluszaki i pomyślicie sobie, Boże, ale beznadziejny.
Na ostatni produkt.
Tutaj was zaskoczę. Może i ślimak jest zwykłym pluszakiem, jakimś beznadziejnym, który po prostu jest w kształcie ślimaka, bo jest tym tanim produktem, proszę bajkus. Ale to, to jest, słuchajcie, moje odkrycie dzisiejszego odcinka. Pluszak, który jest jednocześnie termoforem, czyli można go wsadzić do mikrofali i on w środku ma takie jakieś kuleczki, które się zagrzeją i będzie on na przykład w chłodne wieczory grzał waszego piesulka, przytulając się do niego. Ale dodatkowo ten królik w środku ma serduszko. Czekaj, nie gryź królika, to będzie twój przyjaciel. To serduszko po nakliknięciu zaczyna bić. I to tak naprawdę bić.
Jest to niesamowite. Wydaje mi się, że będzie to idealna zabaweczka dla psiaków, które są odbierane dopiero co z hodowli i są rozdzielane z matką. I taki pluszaczek, który nie dość, że zagrzeje takiego malutkiego szczeniaczka, to jeszcze będzie imitował po prostu brata lub siostrę. Jak się okazuje, ślimak piszczy. Jak widzimy teraz Lilusia sobie się położyła. Przetestujemy królika na Lilusi. Włączam bicie serca. Nie, ty idź do ślimaka! Co to jest? Zobacz, on mu bije serduszko. Nie możesz go gryźć, jak mu bije serduszko. Zobacz, Bajciu. Słyszysz, jak mu bije serduszko, Liluniu? On chce cię ukochać i ci daje buzi. No i Lilunia raczej ma go tak w pupce, że tak powiem. Nie. <laughs> Ona chyba widzi, że to jest pluszak i że to nie jest prawdziwe zwierzątko, a jednak odczuwa bicie serduszka. <laughs> Bajka też jest lekko skonfundowana. Niby chciałaby go pogryźć, ale jednak w sumie odrobinkę się waha. Uważam, że jest to super zabawka i w ogóle jakiś genialny pomysł. Na pewno szczeniaczkom wprowadzającym się do domu będzie dużo, dużo lżej. No moje psy tak mają to raczej gdzieś, ale mi się podoba ta zabaweczka i na przykład ja sobie z nią będę spała. <gasps> Ej, to w ogóle też jest super dla dzieci, które się rodzą dopiero zabawka, nie?
No.
Dziecko jak jest w brzuchu, to też czuje cały czas serce matki i w ogóle. Genialna zabawka, chyba ja z nią będę spała. <laughs> Będę udawała, że to mój najlepszy przyjaciel. I na sam koniec, moi drodzy, test.
Test węchu.
Trzy, cztery. U Lilusi czuć odrobinę.
No to u bajki też już odrobina.
Zamianka.
Ale na tyle odrobinę, że da się czuć, że coś tam jest.
Uwaga. Trzy, cztery.
No to u Lilusi mocniej.
O! Chciałam powiedzieć, że u Bajkusa mocniej.
Nie, to u Lilusi... Może powąchałaś inny spot. Mega mocno od niej czuć przecież.
A tu powąchaj, tu powąchaj bajkę.
No to powąchaj Lilkę tu na dupie. Przepotężna ilość tutaj jest.
No, faktycznie, Lilusie bardziej.
Lil...
Czyli zgodnie stwierdzamy, że droższe perfumy są trwalsze.
No to czy to jest warte dwieście złotych? Drożej? Bo ona pachnie jak taka autobusowa babcia trochę, więc to nie jest jakiś taki super zapach.
Nie sądzę.
Więc jak ta firma, która zrobiła droższe, zrobiłaby ten zapach, <laughs> może taki jest.
To byłoby zarąbiście.
To, to byłoby zarąbiście, chociaż i tak chyba trochę za drogo jak na perfumy dla psa. Kto perfumuje swojego psa? No ja to oceniam na niepraktyczne, więc odstawiam tego psa na ziemię.
Dobrze, moi drodzy, także to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wyszły w sumie z tego takie gadżety, tylko trochę zupgrade'owane. Dajcie znać, co myślicie o takim formacie i dajcie znać koniecznie w komentarzach, co jeszcze mogłabym przetestować tanie versus drogie. Zostawiajcie łapeczki w górę i moi drodzy, nie zapominajcie, że już dwudziestego czwartego czerwca gram na Torwarze, na Moonfest, na moim pierwszym muzycznym wielkim koncercie. Będzie to najlepsze show, jakie zobaczycie w moim wykonaniu i zapraszam was na niego bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się widzimy, a tymczasem żegnam się z wami. Buziaki, do zobaczenia.